Dzisiaj odwiedzę wujka z dziśka, bardzo go lubię, bo pieprzył własnych braci, mamosie, czyli babkę, i pieska, Azorka. Fajny ryj, kopiłeś go na roskim bazarze z bronią chemiczną, a to mój siostrzeniec. Pamiętasz, jak goniliśmy za sokami? Masz tak mało skory, że jak zamykasz oczy, to ci się dopa otwiera. Ha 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 ha. Wyglądasz, jakbyś z pizdy na nartach wyjechał. Zrobię ci z ryja parking dla ciężarówek, ty trendowaty brudny rzepie, a poza tym, koci żygo, trząsaj kalafiora owsi nogi liszajo z moszli klozetowej. I jeszcze jedno, jesteś śmierdzącym pędzlem. Wąchaj krecika stolejarza cofnięty w rozwój obsi wentylo, rwij włosy rowowe zryty rodzynie. Z okazji tych świąt życzę ci trzeciego taty, bo dwóch ci nie wystarcza, żebyś w końcu omył zęby oraz żeby ci prącie odjebało na wojnie, żeby ci pielocho majtek zabrakło i częstych kąpieli z tatą, ty wysadzony w dupę wytrysko kojota. Wyglądasz, jakby twój stary spościl się na gnoj i słońce cię wyhodowało, ty złomasie. Masz wpierdol, ty korewski psi kaloszo, kocha cię mama, to cię w choja robi. Wyglądasz, jakbyś wsadzał sobie palce w dopskoty zapyziały dzbanie z Mozambiko. Zamiast zjeżdżalni, starzy wrzucali cię do wsypo na śmieci. Zrobię ci tornado na twarzy, ty wysadzony w dupę spermosiorбaczo z Burkina Faso. Jesteś trendowatym pedałem, zjaw się z komplami, to raźniej ci będzie spierdalać w fraglesie. Pamiętasz, jak opowiadałeś, że jak byłeś mały, to stary cię napierdalał kotasem po mordzie? Jesteś zjebanym cheaterem, to spierdalam na chatę.